Siemanko widzowie, z tej strony witam was bardzo serdecznie już w 11 odcinku serii LEGO Harry Potter Lata 1-4. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, to w komentarzach macie link do poprzedniego odcinka i do pierwszego odcinka, więc koniecznie zachęcam. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, no to zachęcam cię do zasubskrybowania kanału i dania łapeczki w górę, bo materiały to są często. Teraz miałem przerwę, ale będą już częściej się pojawiać. A ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne propozycje na filmy, no to koniecznie piszcie w komentarzach. Może seria Lego z jakiejś innej gry. A teraz już zaczynamy grę. Po prostu. W tym miejscu skończyliśmy, więc w tym miejscu będziemy zaczynać. Musimy znaleźć... Co my musimy znaleźć? Aha. Rączkę. O. Takiego kła można powiedzieć. W poprzednich odcinkach mniej rozmawiałem, ale teraz już się postaram, bo widzę, że te filmy przez to, że bardziej się skupiam na grze, trochę nudne się stały, widziałem właśnie. Więc postanowię więcej do was mówić, tak bardziej was zaciekawić. Czego my tu jeszcze potrzebujemy? Tu coś potrzebuję. O, tam jest na górze. Kto tam jest? Uczeń do odznaka. Co my potrzebujemy? Rękę i o, właśnie tego kła. O. I mamy go właśnie. Idziemy go zanieść. Tu jest... Prawdopodobnie tworzymy miksturę siły. I jeszcze tą rękę. Ona tu gdzieś będzie pewnie. Te kwiatki trzeba... Musimy rozwalić, bo jeżeli jesteście nowi i nie wiecie, to nie przechodzę gry na szybkość, ja przechodzę ją na ilość, czyli jak najwięcej tych monet zbieram. Zobaczymy, ile mi się uda. Na razie nie jest najgorzej. O, wózek. Stworzyliśmy. Dodaliśmy kółko i stworzyliśmy. Tam jest coś do stworzenia. Znaczy nie do stworzenia, tylko do pociągnięcia. Ale to już po miksturze. Tutaj jeszcze... O, tutaj coś jest, ale te krzaki jeszcze.
To chyba tu będzie. A nie, bo tego się nie da rozwalić. A nie da się. No i co tu możemy stworzyć? Tu może z tego rynka wypadnie. <laughs> No i mamy. Aj, nie ten klawisz. Znaczy ten, dobra. No. No i mamy. Stworzyliśmy miksturę. Teraz ją pijemy. Będziemy mogli otworzyć tam. Pociągnąć za to. Oto ciągniemy. Wchodzimy znowu do Hogwartu. Do środka. Coś tu jeszcze mamy? Chyba nic, bo tu trzeba jakieś specjalne zaklęcie chyba na te chochliki. Z tego co pamiętam, to tak się nazywają. A jeżeli się pomyliłem, no to piszcie. No, tu chyba już nic nie ma. Więc wchodzimy do Hogwartu. No, tak weszliśmy. No. A, na ten plac weszliśmy teraz. No to tu teraz... Oj, tu teraz mamy tą fontannę. Trzeba ją chyba będzie... A nie. Nie będzie trzeba. Jednak się pomyliłem, jednak nie będzie. Trzeba jej złożyć. Chociaż coś tu trzeba będzie zrobić. A, tego użyję. I on teraz to wyjmie. A no tak, a jednak. Kwiatków dużo.
Nie. Na to wskoczyć. Już nie pamiętam, jak się na to wskakiwało. A, tak. <laughs> Aha. Dobra, rozwalę to tym Hermiony. No tego już się nie da, te małe tylko. Więc te małe oczywiście rozwalimy, nie będziemy tracić tutaj czasu na to. No ja ile tych monet z tego wypada. Jeszcze tylko kilka. A, to już można poznać, że to Slytherin. Zawsze się tak bawią. No i to chyba tyle z tego. Tu są jeszcze. No coś znalazłem. Gdzie mam to zanieść? Tu? Nie, na razie nie wiem. No kolejny coś. Coś kolejnego znowu. Dobra, rozwalimy sobie jeszcze te dwa drzewka. No i fryzura. Chyba. Cały czas tą peleryną mi się to myli. Muszę sobie to zmienić. No. Dobra. Tutaj, a nie, tu jest... A nie, faktycznie. Chodzimy tu. No tam jeszcze nie strzeliliśmy wtedy, jak tu uczyliśmy się latać. Jeżeli pamiętacie, dajcie znać, czy strzelaliśmy tam. O.
Idziemy się uczyć znowu. Mandragory. Słuchawki trzeba założyć. O, strasznie głośno. Aha, tam jeszcze są. Bardzo ciekawa dzisiaj ta przygoda. No i mamy słuchawki. Teraz będzie nam łatwiej. Nieco łatwiej. No. O, dobra. No, możemy nawet wziąć. Aha, no tak, my je mamy włożyć tam. I tu została jeszcze jedna. O, nie włożyłem? No, teraz włożyłem. Obchodzenie się z mandragorą. No, złoty klocek dostaliśmy, 26. No to powoli będziemy mogli już stąd wychodzić. Tylko zbierzemy sobie jeszcze kilka monet. Tylko tu jeszcze zostało coś. No i O, tu jeszcze jest. Aha, helikopter. Nieźle. To naprawić? Nie. No to wychodzimy. I chyba wracamy do Hogwartu znów. Tak, dokładnie. Może to trzeba tu dać. A, trzeba znowu zmienić. Ja to wziąłem, no, na K. Aha. Dobra, ja to muszę wziąć ze sobą. Chyba że... Tu jest coś. No właśnie. Jedno to mamy. Tam jest potrzebny teraz ten. No. Może... O nie. No, też nie mam. Tam nie mogę przejść. No coś. No. A, biją niewinnego. No. Uciekać. Mamy uratowanego. Może coś tu na boku będzie.
No, jest jakaś szafa jednak. I co to będzie? Chyba nauszniki. Chociaż nie wiem. Tak, mamy. Myślałem, że je trzeba stworzyć z tych elementów, co są. I tu trzeba ją dać. Myślałem, że to tak łatwo będzie można przejść. A to nie. Nie tak łatwo. Wszystko mamy gotowe? Okazuje się, że nie. No. Okazuje się, że nie wszystko. Co my tu mamy dalej? Może nie. Gdzie ja zleciałem? Na sam dół. Czy on tu też na sam dół zleciał? No nie wiem nawet. Dobra, tu będzie kolejna. Czy ją zrobiłem? Zrobiłem już. To teraz musimy iść tu. No tak. Te książki cały czas. Aha, to są te, co były wcześniej. Dobra, co my tu mamy teraz? Musimy iść tam. Ale czy coś tu jest jeszcze? Ten wąż. Dobra, także idziemy tu dalej. Tu musimy wejść. Chyba, że tu coś. Nie. Tutaj nie. Chyba, że...
Nie no, tu musi być jakieś. O, jest szafa. Tu jeszcze chyba nie byłem. No nie byłem. Aha. To wyżej skoczy? Ciekawe. Dobra. Idziemy tam. Po te słuchawki. Okej, piąta. No, teraz jakieś takie dziwne. Inne. No, jednak tej nie było. No. Dobra, zostawmy go na razie. Dobra, udało nam się przejść. Damy ją tu. I idziemy dalej. O, jeszcze została nam jeszcze jedna tylko. O ja ci, ile tu tego jest. Naprawdę tam trzeba aż tak. To. A, oni idą za mną. No to dobra. To trzeba tym się zająć. Tylko jak? To? Aha. No dobra.
Chyba że to trzeba mieć jakąś instrukcję albo coś. No, chyba trzeba mieć instrukcję. Chociaż spróbujmy. Jak na razie wszystko pasuje. No jednak zadziałało. O. I co teraz z tym? A, to wszystko. No dobra. To idziemy za... Nie, nas jednak nie poprowadzi. <laughs> O, znowu te chochliki. Zabierzemy? <laughs> Zabrali mu włosy. No. Zabrali chochliki i zakręcił immobil. A. No, jeden. Dwa. I trzeci. O. Aha. Czyli jednak nauczyciel uciekł. Ale musimy pokonać 5 chochlików. Szybko. Dobra, jeden. Drugi. Trzeci. Oj, stój, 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 stój. Dobra, czwarty. Piąty gdzie? O tu. O, stój! Dobra, pokonaliśmy go. Odblokowano Immobilus. Czwarte zaklęcie już. 28 klocek. Wszyscy nam brawo biją. Dobra, teraz sobie pozbieramy jeszcze te monetki. I powoli chyba będzie można stąd wychodzić.
No nie, tu nie możemy wejść. To możemy? Możemy. Monetki nam wypadły. Ciekawie to zrobili. Nie, tu nic z tym. Ale wiem, co możemy zrobić. To. No i już możemy wychodzić powoli. Stąd. Nic nie ma? Nie, nic. No to możemy wychodzić jeszcze to. No, wychodzimy. No i tak. To mamy zrobione. Więc idziemy znowu na dół. Dobrze, ja w tym momencie się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobał film i chcecie tego więcej na kanale, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Ja się z wami żegnam i cześć!